Tako to by podupcył. No ale tako to wiesz, to nam lepszych gości, no nie? Nie takiego jak mnie, wiesz, to marynarze musi mieć, nie?
<laughs> Marynarzy.
Marynarze to przyjeżdżają za granicę, nie?
Aha, Francuza. Albo Hiszpana.
No.
Murzyna.
<laughs> No.
Co i sypie kasę, no nie?
Zadupczenie.
No.
Cześć Tadziu, jak tam kurwa gwiazdy? Cześć chłopcy. Jak jest, młodzież kojewska?
Dobrze.
Leci.
Leci. Ale kurwa też z tego, z chmur. Nie, kurwa, to widzisz, jako ta żółta w rowerach? Ja pierdolę.
Przypatrzcie się, wszystko wszystkim, no ale tamten co stoi na rogu, to tamten dopiero jest agent.
No ile taki?
Tak?
Ale który?
Kabluje wszystkich ludzi, no Bielec,
No ten z tym
Aha.
jest Bielec.
amortyzatorem.
A ile felgi roweru?
Kabluje ludzi, matka chodzi jego na policję, wiesz, co się tu dzieje.
Jaki rower jest?
Nie on, tylko mamie powie, bo tu widziałem, a jego mama idzie tu na policję i wiesz, no i zdaje.
Ale za 8 stówek.
Chuj nie robi nigdzie, a policja mu za to płaci, rozumiesz? To jest ormowiec.
Aha.
Tamten coś go tam widział, wiesz?
Aha.
Chyba
Bielec, nie? Kabluje ludzi, powiem mamie,
Tadziu, opowiadaj, na kogo narzekasz?
tu na Bielca, bo Bielec to tam, no.
A tego Jaśka? Na Jaśka?
Kabluje, nie, kabluje ludzi, co my tu robimy, powiem mamie.
Ale do kogo?
Kabluje ludzi, on nie idzie, tylko powie mamie, a jego mama, bo ja tu widziałem go, tu tymi schodami jak szła, no i na policję szła.
No tu na policję idzie? Aha. Aha.
Jaśka mama, Bielec.
Wiem, to Jaśka znam, nie?
Nie robi nigdzie, a policja mu za to płaci.
To czyli pracuje.
No jak ludzi sprzedaje, no jak sprzedaje ludzi, kawał chuja to jest, nie?
Sprzedawca, sprzedawca. Kawał chuja, resztę buta.
No.
No.
Sprzedaje ludzi, nie?
Kupę chuja, resztę dziod, nie?
No.
Tadziu, nie narzekaj.
Przecież widziałem, jak tu pewnego dnia jego mama rano szła na policję tu. Tymi schodami jak tu szła. Ja widziałem.
No to... Ty!
Może się ze środkiem zdrowia pomyliła.
No.
Tadek, a może ten, może szła, żeby go przyjęli do policji.
No. No właśnie jadę, żelusie.
Akurat jadą.
No kurwa.
No nie, kurwa, tym jadą. Jadą, jadą.
No widziałeś? To już kurwa nie wypijesz piwa.
Pojechali prosto.
Pojechali, Taduś. <laughs>